Cześć! Przygotowałam dla Was na dzisiaj ćwiczenia na mobilizację blizny po cięciu cesarskim, które możecie wykonywać bezpiecznie po zdjęciu szwów. Zapraszam! Zaczniemy sobie w siadzie skrzyżnym, zagarniamy pośladki, tak żeby siedzieć wyraźnie na guzach kulszowych. Dajemy sobie ręce na wewnętrzną stronę kolan, miednica jest w pozycji neutralnej, delikatnie podwinięta, kręgosłup sięga jak najwyżej i układamy sobie ręce na kolanka i odpychamy się od kolan z wdechem. Tak jakbyśmy chciały jeszcze bardziej urosnąć, odepchnąć się od kolan, wdech i wydech. Odpuszczamy. Nie zaokrąglamy pleców, nie zamykamy klatki, po prostu odpuszczamy ten pełen wyprost. I jeszcze wdech. Góra rośniemy i wydech. Odpuszczamy. Góra, wdech i wydech. Odpuszczamy. Jeszcze góra, wdech i wydech. Dwa razy jeszcze wdech i wydech. Ostatni raz. I wydech. Świetnie. I teraz zostajemy w takim wyproście, który sobie ćwiczyłyśmy przez to odpychanie się od kolan. Dajemy sobie rękę za kolanko i z tej pozycji będziemy się jednocześnie odpychać od kolana, od uda w zasadzie, a tutaj nogę będziemy trzymać stabilnie, tak żeby jej nie dała się nam naszemu odepchnięciu. Tutaj rośniemy do sufitu, dłoń na wysokości barku i w tej pozycji. Na wdechu otwieramy klatkę, kciuk do tyłu, skręcamy się za ręką i wydech, wracamy góra. Otwieramy klatkę, wdech, patrzymy za ręką, otwieramy się i wydech, wracamy góra. Wdech, otwarcie klatki, skręcamy kciuk do tyłu. Wydech, wracamy. I wdech, otwieramy klatkę, patrzymy za ręką. Wydech, wracamy. Otwieramy i wracamy. Jeszcze dwa. Otwieramy klatkę, wdech. Wydech, wracamy. I jeszcze raz wdech. I wydech. Świetnie. I na drugą stronę dajemy sobie rękę za kolanko. Ręka, tutaj dłoń na wysokości barku, czubkiem głowy sięgamy daleko. Otwieramy klatkę, wdech, skręcamy i wydech, wracamy. Otwieramy wdech, patrzymy za ręką tył i wydech, wracamy. I wdech, otwieramy, patrzymy za ręką i wydech, wracamy. Otwieramy wdech i wydech. Otwieramy klatkę, wdech i wydech. I jeszcze wdech.
I wydech. Ostatnie dwa. Otwieramy klatkę, wdech. Wydech, wracamy. I jeszcze raz wdech. I wydech, wracamy. Świetnie. I teraz przez boczek przechodzimy do leżenia na plecach. Prostujemy sobie nóżki. W sumie to jak Wam wygodniej. Na pierwsze ćwiczenie możecie zostać ugiętymi, na drugie sobie wyprostujemy na pewno, ale jeżeli chcecie, na pierwsze też mogą zostać wyprostowane, tak żeby Wam też było wygodniej dla odcinka lędźwiowego. Układamy sobie ręce na bliznę i teraz będziemy się starać wziąć głęboki wdech do naszych dłoni, czyli staramy się z wdechem nabrać powietrze do podbrzusza, delikatnie unieść nasze dłonie i wydech, wypuszczamy powietrze. Bierzemy głęboki wdech do naszych dłoni i długi wydech, wypuszczamy powietrze. I wdech do naszych dłoni i wydech, wypuszczamy powietrze. Wdech i długi wydech. Świetnie. Nabieramy dużo powietrza, wdech. Wypuszczamy powietrze, wydech. Świetnie. Jeszcze wdech do dłoni i wydech. Wypuszczamy powietrze. I jeszcze raz wdech. I długi wydech. Wypuszczamy powietrze. Świetnie. I teraz prostujemy sobie nóżki, prostujemy ręce za głowę i tak się przeciągamy. Wydłużamy w tym samym momencie prawą rękę, prawą nóżkę, wyciągamy cały bok i to samo druga strona. Tak jakbyśmy się wyciągały takim troszkę banankiem, przeciągały raz jedna, raz druga. Wdech głęboki i wydech. Wdech i wydech. I tutaj ciągniemy daleko dłonią, stopą. Wracamy i druga dłoń, stopa. Wracamy. I na zmianę. Raz jedna, raz druga. Sięgamy, wydłużamy, wracamy i druga. I wracamy, sięgamy i druga. Wracamy, sięgamy, wracamy. Jeszcze po dwa. I po razie. Super. I zatrzymujemy. Świetnie. I teraz uginamy nóżki i przetaczamy się na boczek. Ogólnie w tych ćwiczeniach możecie czuć ciągnięcie w okolicy blizny i to jest normalne. I trochę po to ćwiczymy, żeby to ciągnięcie się zmniejszało i żeby go nie było z kolejnymi ćwiczeniami. Więc też się nie bójcie, że się pojawi takie ciągnięcie. Na spokojnie, pracujcie w takim zakresie, żeby ono było delikatne i stopniowo sobie ten zakres zwiększajcie w kolejnych razach, kiedy będziecie powtarzać to ćwiczenie. Uginamy sobie nóżki mniej więcej do kąta prostego, chociaż może być troszkę mniej.
I układamy sobie głowę, tu możecie też sobie dać poduszeczkę, jeżeli Wam będzie wygodniej. Układamy rękę na rękę, dłoń na dłoń i w tej pozycji na wdechu otwieramy klatkę, staramy się odłożyć dłoń i bark na podłogę i z wydechem wracamy rękę do ręki. Otwieramy klatkę, wdech. I z wydechem wracamy rękę do ręki. Otwieramy klatkę, wdech i wydech. Wracamy rękę do ręki. Otwieramy klatkę, wdech i wydech. Wracamy. I klatka, wdech i wydech. I jeszcze dwa. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. I z kolejnym razem zostawiamy otwartą klatkę. Ręka jest po skosie, czyli nie jest dłoń na wysokości barku, tylko troszkę wyżej. Staramy się odłożyć dłoń, dokleić bark i patrzymy za ręką i utrzymujemy spokojne oddechy, spokojne wdechy i spokojne, długie wydechy. Wdech i długi wydech. I wdech. I długi wydech. I wdech. I długi wydech. I jeszcze wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I z wydechem wracamy rękę do ręki. I 4 razy zrobimy takie ćwiczenie zegar, czyli dłoń jest na dłoni. I w tej pozycji z wdechem suniemy dłonią przy podłodze, za głową, daleko, wracamy, wdech. Świetnie. I wracamy z wydechem. Ręka do ręki. Rysujemy przy podłodze. Ja tutaj mam trawkę, troszkę mi jest trudniej. Wdech, ale na macie w domu przy podłodze będzie prościej. Wdech i wydech, ręka do ręki. I jeszcze dwa. Wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Świetnie. I zanim druga strona, to wracamy sobie jeszcze na chwilkę na plecki. Nóżki ugięte, stopy oparte, dłonie do boku skierowane, oparte. I przekładamy kolankę na jedną stronę, tyle ile czujemy, że nas puszcza ciało.
I powoli wracamy. I tutaj możemy troszkę nawet się bujnąć delikatnie tak z miednicy, kiedy będziemy wracać, bo tutaj nam nie zależy na mocnym napinaniu brzucha w tym ćwiczeniu, a bardziej nam zależy na tym momencie, kiedy nóżki leżą. Dosłownie po 2-3 powtórzenia. I zostajemy sobie na chwilkę w takim skręcie. 3 oddechy do boków żeber. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Świetnie. Wracamy na drugą stronę nóżki. I oddychamy sobie wdech. I długi wydech. I wdech. I długi wydech. Jeszcze raz wdech. I długi wydech. Świetnie. I wracamy sobie na boczek. Przez boczek, w sumie możecie się po prostu też odwrócić tyłem. Ja się odwrócę, żeby tutaj było lepiej widać. Dokładnie to samo na drugą stronę. Czyli kładziemy się na boczku, nóżki ugięte, ręka na rękę, głowa leży. I na wdechu otwieramy klatkę, patrzymy za ręką i z wydechem wracamy ręka do ręki. Otwieramy klatkę, wdech i wydech, wracamy rękę do ręki i otwieramy klatkę, wdech i wydech. Jeszcze wdech i wydech, wdech i wydech i wdech i wydech i wdech i wydech i wdech i wydech. I z kolejnym zostajemy w otwartej klatce. Patrzymy za ręką, sięgamy daleko głową, wzrokiem, dłoń wyżej niż bark i bierzemy głęboki wdech do boku żeber i długi wydech. Wypuszczamy powietrze i nabieramy powietrza, wdech i wydech i jeszcze wdech i wydech. Ostatni i wydech. Świetnie. I 4 razy zegar, dłoń na dłoni. I na wdechu suniemy ręką, rysujemy takie półkole ręką blisko, blisko do tułowia, do pośladka. To na wdechu.
I na wydechu wracamy rękę do ręki. I wdech. Suniemy półokrąg. I wydech. Ręka do ręki. I wdech. Otwieramy. I wydech. Ręka do ręki. Ostatni raz wdech. I z wydechem wracamy. Ręka do ręki. Świetnie. I wychodzimy sobie do góry. I teraz jeszcze mamy klęk na jednej nóżce, druga noga daleko do przodu. To jest ważne, że nie kąt prosty, tylko daleko w przód. Miednica podwinięta, czyli podwijamy ogonek, schodzimy nisko biodrami, dłoń wędruje za kolano i w tej pozycji na wdechu otwieramy klatkę, patrzymy za ręką i wydech. Wracamy. Wdech. Cały czas nisko biodra, miednica podwinięta. I wydech. Wracamy. Wdech. I wydech. Wracamy. Cały czas też długie plecki. Jeszcze 3. Wdech. I wydech. 2. I jeszcze raz. Wdech. I wydech. Świetnie. I to samo na drugą stronę. Zmieniamy sobie nóżkę. Daleko do przodu kolanko, miednica podwinięta, schodzimy nisko biodrami. Ręka wędruje za kolano od zewnętrznej strony. Długi kręgosłup, dłoń na wysokości barku. Na wdechu. Otwieramy klatkę i z wydechem wracamy przód. Otwieramy klatkę, wdech i wydech. Wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Jeszcze 2 razy. Otwieramy klatkę, wdech. Wydech, wracamy. I wdech. I wydech. Wracamy. Świetnie. I siadamy sobie jeszcze w siadzie skrzyżnym. Zagarniamy pośladki, tak żeby siedzieć na guzach kulszowych. Plecy są proste. I pracujemy sobie teraz do boku. Bierzemy wdech. Sięgamy daleko do boku. Tutaj pośladek się nie odrywa. Zostajemy w takim skłonie. I wydech. Wracamy góra. Wdech. I wydech. I wdech.
I wydech. Jeszcze. Wdech. I wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech. I wydech. Ostatni raz. Wdech. Daleko, daleko, daleko. I wydech. I zmieniamy tylko skrzyżowanie nóżek. Odwrotnie krzyżujemy. Pośladki są dociążone, plecy proste, długi kręgosłup. I znowu na wdechu sięgamy daleko do boku. Z wydechem wychodzimy góra. Wdech. Daleko do boku. I wydech. Góra. I wdech. I wydech. Jeszcze wdech. I jeszcze wdech. I wydech. Ostatni raz. Długi bok. Daleko, daleko. I wracamy. Góra. Świetnie. Zostajemy sobie w tym siadzie skrzyżnym i na koniec trzy długie, spokojne wdechy i wydechy, tak żeby wyciszyć ciało. Bierzemy głęboki wdech, ręce nad głowę i długi, spokojny wydech. Opuszczamy ręce bokiem. Jeszcze wdech, ręce nad głowę i wydech, opuszczamy ręce bokiem. I jeszcze raz wdech. I długi, spokojny wydech. Do końca wypuszczamy powietrze. I dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. A jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj proszę kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. A jeżeli już to robisz, to wyślij ten filmik przyjaciółce, tak żeby łatwiej docierał do większej ilości osób i im pomagał. Do zobaczenia!